Słuchajcie, powiem wam numer. Plecionka mi w połowie strzeliła. I teraz już ryba zeszła. No jeszcze siedzi. Zobaczcie.
Mamy rybę, nie? <laughs>
Szczupak złapany, kurwa, z ręki. Zobaczcie, jak zassał. Dobra, wypuszczam go zaraz. O, taka akcja.
No i strzelił, nie?
No. No działaj, działaj. Halo, budzimy się.
W szoku jest.
Pięknie odpłynął, nie?
Mhm.
Jak pięknie, majestatycznie płynie. Ale pięknie. Musiał jakiś super być na plecionce. Pękła w połowie praktycznie. I ręką go wyciągnąłem.